Hejka naklejka, jestem Karmena, a w dzisiejszym odcinku jestem jajkiem. Tak, jestem jajkiem, od zawsze chciałam być jajkiem. To było moje przeznaczenie, odkąd się urodziłam. Jak byłam już małym bobasem, stwierdziłam, że ja nie chcę być człowiekiem, jakąś nudną kobietą, jakimś człowiekiem ludzkim, jakimś w ogóle normalnym stworzeniem jak dla nas. Nie, ja chcę być jajkiem. I w dzisiejszym odcinku spełnię moje marzenia. No ale no cóż, życie jajka nie jest takie proste. Odpalamy grę, jesteśmy jajkiem, jesteśmy jeszcze, kurde, w tutaj opakowaniu jajkiem. Daj, mogę skakać? Mogę skakać. O mój Boże. Wow, ale ciekawie. O, dupa! No cóż, pękliśmy, ale no dobra, spróbujmy jeszcze raz. Robimy szybki parkour. Ja jestem mistrzem, jeżeli chodzi o parkour. No nie wiem, czy jakbym była jajkiem, to bym robiła akurat parkour. Znaczy ja to ogólnie parkouru, z tego co tutaj widać, nie powinnam robić, ale no. Jep. Ho! Kuźwa! Cztery razy próba. Hu, hu. A co to jest? Wasistas. To jest, mogę, tu nie mogę. Okej, chyba tutaj będę musiała się wrócić, jak coś odblokuję, tak mi się wydaje. Puh, ale ze mnie mistrzowe jajko, co nie patrzcie na to! Hu! Kurwa! Ej, znaczy, <clears throat> kurczaczki, pierzonki, ja oczywiście nie przeklinam. Ej, bo jeżeli w byciu jajkiem polega na tym, że muszę skakać, robić parkour i w ogóle, to ja chyba jednak nie jestem jajkiem od urodzenia. No kurde, no. Hop, hop. A tu muszę tak przez ścianę, patrzcie na to. Hop! Kurde! Może muszę się rozpędzić? Nie mogę się rozpędzić. Ach, długa droga przed nami, ekipa. Długa droga, z tego co tutaj widzę. Bo jednak bycie jajkiem to możliwe, że to chyba nie zostało stworzone dla mnie, co ja. Możliwe, że ja nie jestem takim jednak dobrym jajkiem, jak mi by się wydawało. No co to jest, no. Ekipa, pomóżcie mi, no. Wy nie chcecie uciekać, nie. Wy chcecie stać na tej górce randomowej. Jaka jest w ogóle nasza fabuła? Ktoś, nie wiem, poszedł na zakupy i po drodze, nie wiem, zgubił jajka i teraz leżymy i próbujemy dostać się do naszego właściciela. Bo z kuchni nie uciekamy, więc nasz właściciel musiał nas tu zostawić, a co, że jesteśmy przeterminowanymi jajeczkami. Ho! Udało mi się! Jeżeli teraz spadnę, to będę smutna. Jep, idziemy przed siebie, nie patrzę za siebie, ale zrobimy mistrzunia tutaj. I co? I teraz mamy zejść tam, co nie? Tutaj jest na dół zejście, to nie jest zmyłka. Ho! Jep, nie, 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 nie! Nie przejmuję ekipa do siebie złej energii. Ja, ja to, to po prostu ja tak specjalnie zrobiłam. Ja się tym nie przejmuję, co nie? Co, że jestem zdenerwowana teraz, smutno mi w ogóle. Pff. Za żadne grzechy, przyjaciele, za żadne sk- <laughs> Nie wiem, kto by się spodziewał, że życie jajka jest trudniejsze niż życie człowieka. Jestem jajkiem, nie jestem jajkiem, jestem mega super śmiesznym jajkiem. Ja nie boję się, ja idę przed siebie, nie patrząc za siebie i doskoczyłam i życie piękne jest. Wystarczyło, że zaśpiewam piosenkę, bo ja jestem piosenkarzem, jestem śmiesznym memiarzem. Czy doskoczę tutaj tak idealnie? O, mam spawn point! O mój Boże, ale ta gra jest cudowna. Dobra, idziemy dalej przed siebie. Czy to jest znowu spawn point? Czemu mam takie wytyfy? No chyba, że po prostu tutaj po drodze, nie wiem, bym mogła umrzeć z pragnienia czy coś, dlatego to było niebezpiecznie. O, dupa, to się teraz rusza. Dobra, to ja nie przyjmuję. Przyjmuję chyba jednak dzisiaj złą energię. No dobra, co nie? I robimy siupu dupu i patrzcie na to, jajko się nie poddaje, jajko pędzi przed siebie. Ja chyba muszę zaczekać na dobry moment, żeby to nie było zbyt nisko, ale też nie zbyt wysoko. I teraz muszę chyba tam skakać. Hu, hu, hu. Dobra, doskoczyłam, idealnie. Teraz będę musiała tutaj skakać.
Co nie? Ta, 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 dobra, bo to tak nie, nie szło wcześniej w górę i tak trochę miałam takiego mindfucka, ale to chyba tak stopniowo będzie chodziło w górę i w dół, tak teraz coraz wyżej. Nie, wydaje mi się, że po prostu jestem debilem. Jajeczko nie przyjmuje do siebie złej energii. Damn, doskoczyłam. Hua! Jep. Nie wiem, czy ja tu doskoczę w sumie, ekipa, wiecie? Za ciula tam nie doskoczę, wytyfy. O, kuźwa, ja potrafię tak wysoko skakać. Nie! Okej, odruchowo zaskoczyłam. Dobra, ja nie przyjmuję do siebie złej energii. Uuu, ej, ja potrafię wyżej skakać niż myślałam, jak ja się tak rozpędzę. Damn, tego się akurat nie spodziewałam. Okej, po prostu jestem debilem w takim razie. Huhu, maksymalna prędkość. Damn! <laughs> Ja po prostu sobie wcześniej na darmo życie utrudniałam. <laughs> No dobra, no ale przechodzę to na levelu extreme, co nie? Tam... Czy mam tam iść? Tam jest jakiś przycisk, ale ja mam to tego teraz gdzieś. Teraz skaczę dalej, siu, siu, siu i biegniemy do kolejny spawn point, damn. A teraz tam, okej, teraz rurą tam przechodzimy, odkurza nas, bierze nas ze sobą. Dziwne, że nie pękliśmy, okej, a nie jest. Jednak tepła nas, nas gdzie indziej, okej, myślałam, że tepnie nas do tamtego przycisku, ale... O dobra, jeżeli teraz gdzie jesteśmy? No weź, skocz normalnie, no mordo, no, no tak normalnie, co nie? Tak, o, pięknie. Otwiera się, huhu. Idziemy teraz, to jesteśmy na początku, ta, tak jak myślałam, co nie? Siema ekipa, dotarłam dalej, udało mi się, nauczyłam się, wierzycie, wierzyliście zawsze we mnie, nigdy we mnie nie wierzyliście, okej. A tutaj co jest? Hu, mogę tutaj? Ej, ja tam mogę tak doskoczyć. Ej, tam jest chyba też jakiś przycisk, ja tam chyba pójdę, co nie, ekipa? Wydaje mi się, że celem tej gry jest w to, żeby wszystkie przyciski odblokować, nie? Spróbujmy sobie jeszcze raz, trochę stajmy teraz dalej. Siu! I teraz walić to, pójdę inną drogą pierw, to sobie zrobimy na koniec. <laughs> Teraz nie przyjmuję do siebie złej energii. Hu! Siu! Ta gra jest fajna, odkąd odkryłam, że mogę tak skakać tak wysoko, co nie? I teraz muszę dotrzeć tam, ale jak ja mam dotrzeć tam? Czy żeby dotrzeć tam, muszę iść faktycznie w lewą stronę i nie jest, nie ma innej możliwości na to? A mogę wejść do innej rury w sumie? O tym w sumie nie pomyślałam. Wydaje mi się, że po prostu mogę wejść do innej rury na przykład. A nie, one są zamknięte, <laughs> okej. <laughs> To nieważne, co nie. Mogę się wrócić tam na to drzewko, tak? Mogę się wrócić, okej. I czy tutaj jest coś jeszcze więcej, jakieś możliwości, czegokolwiek do zrobienia? No tu jest więcej parkouru. Okej, dobra, to nieważne, walić tamto, co nie? Ja jestem jajkiem extreme, co nie? Znaczy ja nie jestem właśnie jajkiem extreme, więc idziemy tutaj, a nie tam. Ja musimy na samą górę, okej. Siu! Nie! Okej, dobra, prawie spadłam, ale jest okej, co nie? Siup! Siu! Aha, ale extreme. Musimy chyba do tej rury właśnie wejść. Raz, dwa, trzy. Jeb, do środka lecimy, biegnę tutaj z grawitacją wody. Jestem zbyt wytrzymałym jajkiem, żeby ta w ogóle woda mi cokolwiek robiła i mnie w tamtą stronę popychała. Co nie, tutaj widzę kolejny parkour extreme nowe. O, mamy nowe przejście odblokowane, sobie zrobimy spawn point. Wydaje mi się, że żeby to było faktycznie odblokowane, muszę do tego wejść i potem się wrócić tutaj. A tutaj na logo są to właśnie takie jakiś ding-dong, co nie, to czarne gówno, co będzie tutaj właśnie, będziemy przez to teraz przechodzili, czyli to coś. Ja mam tak...
Aha, i zeszłam na sam dół. A co jest jeszcze niżej? Tam chyba jest śmierć, mi się wydaje, ekipa, co nie? Nie? Okej, jadę czar- czarną dziurą. Okej, myślałam, że muszę wejść na samą górę. Możliwe, że muszę wejść na samą górę, ale zeszłam na sam dół, co nie? O, o, o! Okej, dobra. A muszę szybko skakać, co nie? <laughs> Jep, jep, jep. Okej, dobra, skoczyliśmy tutaj, dobra. To mogę po prostu tutaj zejść i tu mnie to nie powinno dotknąć. I teraz odblokowałam jakieś przejście. I teraz muszę do tego przejścia. Jep, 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 jep. Nawet nie muszę skakać. Easy peasy lemon squeezy, dobra. I teraz musimy zejść tam, no to tutaj musimy maksymalnie skakać, ale nie możemy sobie robić skrótów, chociaż możemy w sumie na luzie robić skróty, dobra. Myślałam, że to będzie ściana, od której się odbije, co nie, ale jednak, jednak nie ma ściany, co nie? To <laughs> jednak jest po prostu brak przestrzeni, co o, dotknęłam tego, jestem debilem. Damn, ale jajecznica tutaj jest zrobiona na polu, to albo będzie jajko sadzone niż jajecznica. Dobra, raz, dwa, trzy i tam będę mogła doskoczyć na luzie, co nie? Ja, oczywiście, że tak, co nie? Po co mam tutaj brać e, tam tą drogę, jak ja mogę po prostu skrótami iść, co nie? Hu, hu! Dobra, prawie upadłam, dobra. Jep. Bardzo mi się podobają te częste spawn pointy, mi się wydaje, że ta gra byłaby bardziej wkurzająca, gdyby ich na przykład nie było aż tak często, co nie? Jajko leć do góry! Patrzcie na to, jak extreme sport. Husiu! O dupa. O nie, dobra, dobra, to była akurat ściana, okej. <laughs> Jep. Siup. O nie, to się rusza i to wejdzie w ścianę i to mnie potem zmiecie, jak ja na czas nie wskoczę. Nie! O dobra, okej, nieważne. Uratowane szczęściem. A to chyba stoi, to się akurat nie ruszy. No taki trafiam, to bardzo dobrze. A jak wrócimy, to będziemy mieli takie historie do opowiadania naszym przyjaciołom jaj jajkom. Dobra, wskaczemy tam. Siup! Dobra, doskoczyłam, o dziwo. <laughs> Myślałam, że nie skoczę. A jak ja na tym stoję, to się już przestaje ruszać. Ej, to, to, to fajne nawet. O dupa. A jak już na to ogólnie skoczyłam, to to już przestaje się ruszać. Okej. To, ej, to jest... Szczerze tego się nie spodziewałam, ale to fajny mechanizm jest, co nie? Że to już całkowicie przestaje się ruszać, nie muszę tego od nowa robić, co nie? No to trochę mniej takie, jeżeli chodzi o wkurzanie, co nie? Ale takie fajne dla mnie, przyjemne, że nie muszę tego wszystkiego od nowa robić, co nie? Siup! Za późno. Skoczyłam. Znaczy bardziej za wcześnie. Jep! Na tym od razu prze, prze, przelecimy przez to. Po co na to skakiwać, co nie? Tutaj zbyt e, extreme to by było na to wskoczenie, co nie? Lepiej po prostu to ominąć, co nie? Huh. Leć! Nie dolecę. Znowu. Raz, dwa, trzy. Siup! O, trafię nawet. O, X D, ale fajnie. Mamy spawn point idealny, perfekcyjnie. Jep. Dobra, tak. O! Mam nadzieję, że nie będzie żadnego spotkania z bossem, bo to już się trochę taka straszna atmosfera zrobiła, co nie? No tutaj mi się już akurat nie podobają te tereny. Tam widzę jakąś wieżę, jakiegoś ding-donga wielkiego. Jak mi jakieś złe jajko zacznie gonić, to się obsram, będę obsrana i będę się bała do końca e, moich dni. O, jest jeszcze trawa. Ej, tutaj czemu to jest już nagle straszna atmosfera? Przecież to była taka fajna, przyjemna gra o skakaniu jajkiem. Znaczy, no nie powiedziałabym, że przyjemna do końca, co nie, ale wiecie, o co chodzi. Tak plus minus, co nie.
Ukończyłam grę o jajku! Dotarliśmy do naszego kuzich przyjaciół, do naszej ekipy jajecznicy, do naszej mamy, której nie ma tutaj. Nie wiem, jesteśmy pewnie od kury, tak przynajmniej wyglądamy, ale te inne jajka nie wyglądają od kury, co nie? No cóż, no mam nadzieję, że bycie jajkiem moje wam się podobało, co nie? Mam szczęście, że mnie nic nie goniło w tej grze, bo tak przy końcu, szczerze mówiąc, byłoby fajnie, gdyby nagle, nie wiem, jakieś złe jajko zaczęło nas gonić, albo jakiś człowiek próbował nas tam rączką podotykać, nas wziąć i nas, nie wiem, z nas jajecznicę zrobić, czy coś takiego. To byłoby zabawne, co nie? Ale no tak nie było, co nie? No i właśnie wam w dzisiejszym odcinku wyedukowałam was, jak to jest bycie jajkiem, jakie to jest ciężkie, co nie? Jakby wy nawet nie, nie, wy nawet nie rozumiecie, ja rozumiem, bo ja jestem w głębi serca jajkiem, co nie? Ale wy pewnie nigdy nie mieliście tak, że nagle się zrespiliście na jakiejś górce, musieliście opuścić waszych przyjaciół jajek, co nie? Musieliście ich poświęcić, zostawić i w ogóle, bo z nimi to byście rady nie dali, musieliście robić mega duży parkour i w ogóle i ciągle powracaliście do tego życia, jak umieraliście i wracaliście znowu jak w Re Zero, że jak umieracie, to znowu ożywiacie i w ogóle i przeżywacie ten ból cały czas, cały czas, cały czas, nie jesteście w stanie umrzeć, aż docieracie do waszego celu i dopiero jak jesteśmy przy naszym celu, możemy spokojnie leżeć i pewnie umrzeć prędzej czy później, czy coś takiego. <laughs> Nie wiem, to, to, to jest kontynuację potrzeba, co nie? No ale cóż, no mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo dobrze, jeżeli nie, to bardzo źle. Osobiście życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru, jaka teraz pora dnia u was jest. Bye bye! Ho, ale jaja! Żart na poziomie jajek.